Tegoroczny Tour de Pologne będzie bardzo ważny pod względem sportowym, ponieważ no, jesteśmy w okresie przygotowań do Igrzysk Olimpijskich w Rio i tutaj przyjechało dużo zawodników takich klasycznych, jak właśnie między innymi Michał Kwiatkowski, Gilbert Ulissi, którzy będą szukali też formy do tego, żeby walczyć o medale olimpijskie, no ale też również walczyć o zwycięstwo w Tour de Pologne. Także że od strony takiej sportowej Tour de Pologne będzie bardzo interesujący, a od strony takiej historycznej, no, w tym roku hasło Tour de Pologne to jest szlakiem historii Polski i startujemy w Radzyminie, 1928 20 rok, bitwa warszawska i w tej bitwie biorą udział również kolarze, cykliści z Warszawskiego Towarzystwa Cyklistów, którzy no, przewożą meldunki na rowerach. To było bardzo znaczące w tamtym czasie. A dlaczego dla nas to jest tak ważne? Że 8 lat później ci sami ludzie zorganizowali pierwszy Tour de Pologne, który my teraz kontynuujemy. Także sportowcy pokazali, że oprócz tylko walki sportowej również są patriotami, potrafią walczyć w obronie własnej ojczyzny i chcemy to podkreślić i im podziękować za to.